Get dramatic.
Siemaneczko, widzowie, na odcinku widzicie już Fortnite.
Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse, when I jump through your universe. Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse?
Dziś będziemy
When I flex in the megaverse, where I jump through your universe.
od
Dobra, to zaczynamy.
gotowe.
When I'm, when I'm, when I'm living in the
Pierwszy odcinek. Będzie
when I'm living in the when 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 when
e, dziś pies, pies. Chyba dziś tylko jednego.
I Michał, Michał.
No.
I dziś, i, i dziś mamy misję, żeby z, y, zdobyć wszystkie medaliony. No może nie wszystkie, ale przynajmniej dwa.
Panie, ja już nie grałem tyle lat w Fortnite. Znaczy nie lat, miesięcy może.
On nawet miesiąca nie gra.
Miesiąc, miesiąc temu grałem w Fortnite. Ja dopiero pięć razy tylko grałem w Fortnite, człowieku.
Ja już sporo gram. Dobra. Gdzie jesteś?
Jeszcze nie łączy mi się, łączy.
No co ty? Tak długo ci się ładuje?
No. No dawaj, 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 mi się tnie, człowieku. Jeszcze nie, jeszcze mnie nie ma. Jeszcze mnie nie ma. <laughs> Łączenie.
Już zaraz będziesz.
Pamiętajcie, każda subskrypcja to szybciej e, ładuje mi się Fortnite. Szybciej. O, ktoś już został.
E, e.
Body, body.
Dobra, Michał.
No.
Już masz?
Nie.
Nie?
No i już chwila. O, już. O, lecę.
Michał, e, ja ci powiem, to ty wyskakuj, okej?
No. Dobra, dobra.
Teraz. I chodź za mną. Widzisz mnie?
Poczekaj, bo mi się trochę tnie.
Mój nick.
Eee, poczekaj. Gdzieś... O, no widzę.
No to chodź za mną. Bo ja mam, bo ja mam dobry sposób.
Jak ja grałem ostatnio, to wiesz co?
No.
Um, po, poszłem do samochodu i się zatrzasnąłem i nie mogłem wyjść. Znaczy tak mi się cięło, że, yy, że nie mogłem wyjść z samochodu.
Serio?
No.
O! Ty! I mam legendarną broń!
Już!
No, i spodnie Ironmana i apteczkę. Zobacz.
Ta apteczka... Apteczka mi się przyda.
Masz mało życia?
Nie, mam sto na razie. Na razie. Ja tu byłem.
I chodź do mnie.
Nie, no tak na początku nawet jeszcze nawet się nie rozejrzałem, a ty już masz zło legendarne rzeczy.
No.
Jak to możliwe? Daj mi skrzynkę, daj mi skrzynkę, proszę. Ej, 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 ej!
O, legendarne!
Strzelają! Strzelają! Człowieku!
Mam dwa... Chodź, Michał, tu! Masz skrzynkę. O kurna.
Dawaj.
O, dobra, powaliłem go. I dawaj, pobawimy się.
No kurna, ginę! Daj! Szybko, ratuj mnie, ratuj mnie. Ratuj mnie.
Już. Czekaj, poczekaj.
Kurde. Tak mnie zaskoczył on, myślałam, że to ty tak obok mnie jesteś.
Nie. Kurna, kto to?
Dawaj, dawaj, szybciej mnie, bo ja...
Dam ci apteczkę.
No to daj, szybko, bo mam trzydzieści H P.
A gdzie ten gość, co chciał cię zabić?
No chyba już zginął.
Michał, wiesz, że mam dwa legend- dwie legendarne bronie?
Kurde, tak szybko.
No. Dobra, dawaj go! Michał! Znowu, dobra, weź sobie broń. Ej, dobra, już trzy osoby zabiliśmy. Dobra, idziemy. Bardziej ja zabiłem.
No.
Chodź tam, tam są samochody.
Czekaj. No, idziesz?
No chodź.
No idę.
Idziemy tym i teraz idziemy po medalion. Chodź. Jesteś?
Jest.
Dobra, idziemy. Tylko żeby znów ci się tak nie zatrzasnęło.
Ale... Nie, no bo ja, ja klikałem, a to trzeba za, y, przytrzymać.
Już chyba bardzo dawno nie grałeś, co?
No. Znaczy ja chyba jakieś dwa dni temu grałem.
Serio? Dlatego masz... E, nie mam dziewięćdziesiąt czy tam osiemdziesiąt.
Nawet chyba mniej ode mnie grasz w Fortnite. Masz mniej chyba ode mnie Fortnite i masz już ta, y, większy level ode mnie.
Co?
Chyba y, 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 masz Fortnite mniej niż ja i masz większy level niż ja.
Nie, ja gram więcej niż ty.
No ale Fortnite kiedy zainstalowałeś?
No. Ale ja już gram.
<laughs> Poczekaj na mnie.
O,
Bo pamiętaj o burz, o burzy. I znowu mi się zacięło, kurde. Mi się tnie. Mi się tnie, kurde, ten Fortnite. Widzowie, dzisiaj, dzisiaj e, tnący odcinek. E, tnie się z oglądania.
mi też się cię bardzo. Ale później to już znowu będzie spoko.
A.
Kurna, paliwko tracimy.
Nie, mało.
Kurna. O, widać założyłem nie do dom stąd.
Znaczy dużo, dużo. Jak ty prowadzisz? <clears throat> Ty zdasz prawo jazdy?
Dobra, idziemy, Michał. Masz bronię?
No mam.
To chodź. A dobre?
Nie. <laughs>
No, no to weź sobie ten. Weź sobie jakieś bronie, a ja biję bossa.
O, ktoś jest.
Gdzie?
Ktoś jest tu! Ktoś, ktoś strażnik.
Michał!
Zabij. O. Dobra, zabiorę sobie.
Dobra, Michał, chodź!
Dobra.
Dobra, zbier- po, posłuchaj, zbieraj bronię.
Ktoś jest tu! Kurde, ktoś jest tu! Szybko rozwalaj. Szybko, szybko, szybko. Ewakuuję. Ewakuuję się, to jest pełno ludzi, człowieku. Ej, co to jest? Ej, co to się... Ja cię kręcę! Nie no, jakie to dobre.
Zginę!
Gdzie są? Już mam dobre rzeczy.
Nie, dobra.
Mam dobre rzeczy, fiol fioletowe. Mm, epickie. Nie wiem.
A, fioletowe? To git.
No, taka zielona skrzynka była.
Um.
Taka zielona skrzynka.
Dobra, Michał.
No.
Um, idź do bossa.
Do bossa ja?
No.
A gdzie jest?
Ja muszę się uleczyć, bo ja mam dziewiętnaście H P.
Dobra, dobra. Ale nie mam... Ale mam pięćdziesiąt.
Kurna, no. Kolejne jakieś szeregowe to chodź. Dobra, zbiorę. O, piłę mam!
O kurde! Ktoś strzela! Ktoś strzela.
Strzela ktoś do ciebie?
No ale już go biję, biję, biję. Chyba zabiłem go, nie wiem. Ja mam siedemnaście H P!
A ja dziewiętnaście. Dobra, idę do bossa.
Nie może... Zabiłem jakiegoś...
O, apteczkę chłop miał!
No, ej, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę.
Michał, nie, nie gin!
Ja już zgi- prawie ginę. Ja już wchodzę na czworaka. Ale <laughs> zabiłem jedno.
Tylko muszę zabić... O, mam medalion! Medalion to i to.
Kurde, zacięło mi się.
Dobra, już idę do ciebie, Michał, idę, idę spokojnie.
Fortnite mi się zaciął. Mega. Szybko. Dobra, dobra. Masz apteczkę. <laughs>
Mam medalion.
A po co me- a mega? Dobra. Dobra. Mam trzydzieści H P.
Michał, teraz...
Mam trzydzieści.
Dobra, czekaj, czekaj, trzeba... Musimy chwilę poczekać, bo ja muszę wziąć taką jedną rzecz.
Poczekaj.
Michał!
No.
Mam dla ciebie legendarną broń, chodź.
No, poczekaj, bo mi się tak tnie, człowiek. Ten Fortnite mi najbardziej się tnie.
Michał, chodź.
No.
Tutaj mam dla ciebie legendarną broń.
Ona bardzo dobra? Dobra.
No. I teraz... O, czekaj, weź to. Michał, weź to sobie.
Poczekaj, zacięło mi się znowu.
O.
Mi się tnie ten Fortnite, powiem ci. Nie moja wina, ja chyba chcę komputer.
Zabiłem kogoś. Dobra, Michał, weź...
Naprawdę?
Michał!
No.
Weź sobie to, to, o. I weź tym polej, e, lewym przyciskiem.
No.
Lewym. Lewym.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ten fo... Tnie mi się, Alex. Tnie, tnie, tnie.
Dobra, no. I ciągle, ciągle. I teraz... Już, Michał!
No.
Ja ci dam. Chodź tu. Chodź, ja ci dam piłę. Ona jest bardzo mocna.
Ile? No.
Dam ci piłę. I teraz... I chodź w takie miejsce jedno. Czekaj. O, tu idziemy. Widzisz to na mapie?
E, no. A czerwone czy...
No to chodź.
Czerwone?
Tak, to czerwone.
Nie
Ja pójdę tam szybciej, bo mam spodnie Ironmana i, i później się tam spotkamy, okej?
<laughs> No. Ja zanim dojdę. A, spoko.
A przy, przyciśnij sobie piłę lewym przyciskiem, czy tam prawym.
A poczekaj. Poczekaj. Ale co? Ja wiem, że ona piłuje, piłuje.
Ale nie, tak, tak można szybko biegać, wiesz?
Wiem.
Dobra.
Biorę strój Ironmana. Michał,
No.
mam dla ciebie fajne rzeczy i musisz szybko przyjść.
No już, no szybko idę, najszybciej jak mogę.
<laughs> O! O kurna! Dobra, proszę, żeby coś dobrego. Mam.
Naj, najszybciej idę, najszybciej jak mogę, najszybciej.
Dobra, Michał. Ale i tak jest.
Ale i tak nie. Już jestem bardzo blisko, tylko czterysta, dwieście ileś metrów. dwieście trzydzieści sześć.
Dobra, to ja tu czekam na ciebie.
Nie no, widzowie, dziś e, tnie się odcinek. Muszę chyba... E, muszę chyba naprawić komputer, żeby nie nagrywać.
O, widzę cię w mapie.
Już prawie jestem! Tylko sto... Nie, już na...
Chyba mam małe kłopoty, wiesz?
Jakie?
O, dobra, powaliłem go i mam go już. No i chodź, szybko!
Już jestem! Już jestem bardzo blisko! Tylko mi się tnie! Tylko mi się tnie. No i co tam?
Uważaj!
Kurde, tnie mi się! O, jakie fajne.
Idź do jajka. No i weź sobie rzeczy.
I takie to mi się podobają.
O, dobra, zabiłem kogoś.
<clears throat>
Kurna, teraz ludzi zabijam. Już, o kurna, już. Już siedem osób zabiłem. Dawaj. Idę, czekaj Michał, i wiesz gdzie idziemy?
Gdzie?
Tam, gdzie wskazałem na mapie, okej?
Poczekaj, nie widzę na razie. A dobra.
Czekaj, nie! Chodź, Michał, nie tam! Widzisz to niebieskie na mapie?
E, poczekaj, no.
W stronę. To nie idź tam, Michał, jak najszybciej, bo musimy przejąć mapę.
No. Mapę?
No, wtedy będziemy mieć najlepsze rzeczy.
No to nie mamy najlepszej rzeczy. Kurde, upadłam. Upadam, upadam.
No to chodź do mnie. Dobra, idziemy, idziemy, Michał, szybko.
No nie.
Trzeba iść bardzo szybko i to bardzo, bardzo, bardzo szybko.
No nie, właśnie e, mam mały problem. Muszę czekać pięć sekund jeszcze, żeby polecieć. Chmura idzie.
Człowiek.
Wiem, wiem, dlatego musimy się pospieszyć. Chodź! Michał!
No.
I nie zabieraj najpierw wszystkich rzeczy, okej?
Dobra. Ale poczekaj, poczekaj, bo ja muszę... Dobra. Ja, jak będzie to już bardzo blisko, to ja już uciekam. Y a, takie. Ja już mam te wszystkie rzeczy. Najwyżej to wezmę. I dwie.
Czekaj. Może apteczkę weźmiesz?
E, no. To będzie najlepszy sposób. Dobra, ja już uciekam.
Dobra, ja też.
Bardzo szybko już.
Chodź do tego, chodź do tego miejsca na mapie.
Dobra, mamy jeszcze piętnaście osób do pokonania. Już mało, brawo.
Dobra. No, ogólnie oni się... Oni się... O nie, pociąg koło nas. Tam mogą być ludzie, a my nie chcemy się bić.
A,
Jakby pomieniają cele.
tylko kilka. A tam nie, ja już się przyzwyczaiłem do tego yy, cięcia.
Michał! Jacyś ludzie!
Um, już strzelam do nich. Jak mówiłem, to mi się tnie. Ja zaraz będę uciekać, ja zaraz będę uciekać. Jak coś, to będę...
Michał, czekaj, czekaj, Michał, chodź do, do mnie, tam do tego sejfu. Wiesz, jakie tu są dobre rzeczy, chłopie?
E,
A nie, bo oni już część... O!
ale przecież my mamy już dobre rzeczy.
Wezmę... O! Michał!
No. Dzięki.
Czekaj, weź sobie, weź sobie to, o!
E, nie, bo ja już nie mam miejsca.
To jest...
Już, dobra.
Mamy chyba za, za dużo tych dobrych rzeczy, co?
No.
Że aż miejsca nie mamy na inne rzeczy lepsze.
No. No. A gdzie le...
Ej, serio.
Dobra.
My już mamy tyle tych rzeczy.
Powiedz, gdzie lecimy. Powiedz, gdzie, powiedz, gdzie lecimy. Wyznacz.
Em, czekaj. Bo...
Pamiętajcie, widzowie, będą częściej odcinki. Powiem.
No. I zostawcie subskrypcję, bo na sto y, tych subskrypcji jest odcinek z Robloxa.
No.
Dobra, może na razie tu zostaniemy.
Poczekaj, poczekaj, <laughs> poczekaj, poczekaj.
Wiesz? Ej, widzę kogoś, widzę kogoś, Michał, pomóż!
Nie mogę. Zatnęło mi się. Dobra.
Dobra, powaliłem go. Michał, chodź, pobawimy się nim.
Czekaj.
Patrz, tu jest typ. O, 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 o.
Gdzie?
Ej, to...
Dobra, uciekam, uciekam. Dobra, ja uciekam. Nara.
Dobra, Michał, już, już. Zabiłem. Ej, dobra, jedenaście dni i się trafi, nie co?
Michał. No, mamy jeszcze dziewięć osób do do
Dobra, Michał.
No, już się nie...
Wiesz co, ja sobie...
Już chyba się nie uratujemy, powiem ci. Ta chmura jest bardziej bliżej od nas. Ej, on nie... My już...
Michał, mam, mam, Michał, mam szalony pomysł.
No.
Robimy Skybase'a.
No. Widzowie, zobaczcie, jakie mamy dobre rzeczy.
Okej.
A, no, przecież mam apteczkę i mogę zjeść, bo mam mało H P.
Dobra, Michał, robimy to.
Co?
No chodź na chwilę. Czekaj. Chodź za mną. Czekaj, nie, jeszcze nie.
No.
Idziemy. Nie, już, już za późno na Skybase.
Mamy już lat, yy, latać?
Michał!
Poczekaj, poczekaj chwilę. Poczekaj. Poczekajcie, widzowie, dobra. Dobra. No i co teraz?
Michał!
No.
Ty chodź po medalion!
No, jeszcze osiem osób.
Dobra, ale chodź po medalion!
Dobra, a po co mi to?
Bo on różne rzeczy daje, że można na daleko strzelać i takie różne.
Ja już nie zdążę.
Spokojnie, bo strefa się zmniejsza, mamy jeszcze dużo czasu. Ej, gdzie ten, ten król? Medalion!
No gdzie? Dobra, ja już uciekam, ja już uciekam. Ej, jakie legendarne rzeczy też.
No.
Dobra, ja y, też biorę. O kurde, dobra, ja, ja je biorę.
Dobra, Michał, szybko!
Dobra, uciekamy?
Uciekamy! Bo ktoś już go zabił.
Ale...
Wiesz co, Michał?
No.
Ja nie patrzyłem, bo ktoś już go zabił i był taki ładny, że jakby nie zabrał medalionu.
Mhm.
<laughs> Dobra, już jest bardzo mała strefa. Widzę kogoś!
Ja też? Ja też.
Michał!
Zabiłem kogoś!
Serio?
No!
Uciekaj stąd, uciekaj! Tu ludzie się czają normalnie.
Naprawdę? Ale ja byłem dopiero za cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, może wygramy pierwsze miejsce.
Wygraliśmy z dwoma medalionami.
Pierwsze miejsce?
No! Ze stu osób.
Dobra, widzowie, to był pierwszy odcinek z Fortnite'a, już pierwsze miejsce. Więc widzowie, widzimy, widzimy się w następnym odcinku.
No.
Pa!
Life is a beautiful.